Zakładamy, że sytuacja już jest, słyszymy to gryzienie, widzimy dziurki w naszym drewnie. No i co można zrobić? I mamy kilka rodzajów technik. Oczywiście znowu, tak jak w przypadku tych szkodników, realnie jest ich kilkaset, w praktyce kilka takich, które liczą się na rynku, takie, które faktycznie w praktyce będziemy w stanie zastosować. No właśnie, więc przechodząc już konkretnie do technik usuwania szkodników drewna. No to pierwszą podstawową techniką stosowaną, może być może najczęściej słyszana, jest fumigacja albo gazowanie. I tu mówimy o gazowaniu fosforowodorem. Do tego typu zabiegów potrzebne są specjalne uprawnienia. Osoby, które wykonują tego typu usługi, są obserwowane czy kontrolowane przez specjalną jednostkę, WIORiN lub PIORiN. I na czym polega ta metoda? Metoda ta polega na szczelnym obłożeniu całego domu specjalną folią. Ta folia ma właściwości gazoszczelne, to znaczy ten gaz, który w środku wypuścimy, nie przedostanie się na zewnątrz i nie może się przedostać na zewnątrz, ponieważ zabieg będzie po prostu nieskuteczny. Także trzeba szczelnie obłożyć cały dom. No i to oznacza też wyprowadzkę wszystkich domowników, naszych pupili, zwierząt domowych, również wszystkich ludzi, którzy muszą opuścić to miejsce, no i przenieść się gdzieś indziej. Standardowo będzie to trwało około tygodnia, ale może trwać nawet do 14 czy nawet 21 dni w jakichś tam skrajniejszych przypadkach. Więc no jest to o tyle uciążliwe, że faktycznie ta wyprowadzka jest konieczna, nie każdy ma taką możliwość. Dyskrecja w tym przypadku tej metody no, jest wątpliwa, ponieważ absolutnie każdy sąsiad będzie musiał zapytać, coś tu się dzieje w takiej sytuacji, kiedy dzieje się coś naprawdę wyjątkowego i nietypowego na naszym podwórku. Dodatkowo, jeżeli dowiedzą się, że jest to śmiercionośny gaz, no to może to faktycznie stresować różne osoby dookoła, więc pod tym względem też ta metoda ma pewną wadę. Jeśli chodzi o gwarancję, o skuteczność. Skuteczność przy dobrym, perfekcyjnym wykonaniu tego zabiegu jest bardzo dobra. Można skutecznie wybić insekty. Problem polega tylko na tym, że gaz w żaden sposób nie impregnuje, nie zabezpiecza domu na przyszłość. Czyli pozbywamy się insektów jak najbardziej, I tutaj dużą zaletą fumigacji jest to, że wchodzi w każdą szczelinę, w każde miejsce, do którego gaz mógł się przedostać, ale niestety nie zabezpieczamy w przyszłości tego drewna, to znaczy jeżeli gdzieś tam jakiś szkodnik znowu się pojawi, przyniesiemy tego szkodnika, powiedzmy na przykład nową partią drewna, którą będziemy na przykład mieli, która będzie z przeznaczeniem do kominka, czy z jakiegokolwiek innego powodu, no to temat może gdzieś tam powrócić ze zdwojoną, no może nie ze zdwojoną siłą, ale po prostu powrócić. Jakie są skutki uboczne? Przy perfekcyjnie wykonanym zabiegu, dobrze ogrodzonym, dobrze zabezpieczonym, przy zachowaniu wszystkich środków bezpieczeństwa, wszystko przebiegnie dobrze. Ale niestety, jeżeli przez przypadek ktoś tam się dostanie do takiego miejsca, zdarzały się przypadki, znam w niektórych sytuacjach, gdzie klient, który był powiadomiony o tym, co powinien zrobić, przypomniało mu się, że miał mięso w lodówce, a lodówka była wyłączona, no i wszedł na wdechu do śmiercionośnego gazu. Na szczęście przeżył, no ale są takie różne nieciekawe przypadki. Gaz zabija absolutnie wszystkich, czy to ludzi, czy zwierzęta, wszystkie żywe stworzenia, które będą w tym domu, w tym momencie. Więc przypadkowy człowiek, przypadkowe zwierzę, które gdzieś tam wejdzie, pojawi się, nie wyjdzie z tego miejsca, no niestety grozi to nie tylko utratą zdrowia, ale też życia. Także pod względem bezpieczeństwa należy tą kwestię uwzględnić. Jaka jest cena? No nie może to być tani zabieg, no z uwagi na kwestie związane z tym, że faktycznie trzeba okleić dookoła. Ta folia gazoszczelna też nie jest tania. Usługę musi wykonać najlepiej nie jeden, ale przynajmniej dwóch techników z uprawnieniami. Każdy z nich musi mieć uprawnienia. Także te wszystkie elementy powodują, że zabieg może być kosztowny, może kosztować nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. No wszystko oczywiście zależy od indywidualnej wyceny i konkretnego domu. W tym przypadku nie mamy do czynienia z żadnymi dodatkowymi kosztami, poza kosztami, które bezpośrednio są związane z wykonaniem tego zabiegu, ze środkiem, który jest użyty przez firmę, która wykonuje taki zabieg. Zdecydowanie nie zalecam wykonywać tego samemu, szczególnie że prawdopodobnie większość z Państwa nie będzie miało po prostu tych uprawnień do wykonania tej usługi. Także tutaj całość kosztu, który jest niemały, ale zawiera się po prostu w koszcie wykonania takiej usługi.